Safe and sound. We're safe and sound.
Witam, z tej strony Nero, a to jest przedstawienie mojej kolekcji gier z serii Super Mario Bros. Dokładnie tak, moi drodzy, jak wiecie, bądź może nie wiecie, Mario obchodzi w tym roku 40-lecie. Wszystkiego najlepszego, Mario. Wiem, trochę się spóźniłem, ale nie planowałem z początku nagrywać tego typu filmu. Zdecydowałem się na to, ponieważ od początku tego miesiąca robię sobie maraton 3D Marianów, ponieważ jak wiecie, bądź może nie wiecie ponownie, <laughs> ostatnio wyszło Super Mario Galaxy plus Super Mario Galaxy 2 na Nintendo Switcha. I tak się składa, że Super Mario Galaxy 2 to była jedyna gra 3D, której nie przeszedłem po dziś dzień, ponieważ po prostu jej nie posiadałem. Więc stwierdziłem, że kupię sobie, ponieważ w tej chwili Nintendo Switch 2 jest moją main konsolą, jakby nie patrzeć, więc like kupmy, przysięgam. I z tego też powodu w tej chwili robię ten maraton. No i stwierdziłem, że skoro jestem w takim marianowym klimaciku już, to przy okazji Wam pokażę wszystkie swoje gry z Marianów, a jest tego nawet sporo jak na to, że jestem głównie fanem Sonika i wiele osób uważa, że bycie fanem Sonika i Mario się nie łączy ze sobą. Tak nie jest, przysięgam, choć oczywiście zawsze preferowałem bardziej niebieskiego szczura od grubego hydraulika. I muszę Was przeprosić, że jest trochę ciemno, mam nadzieję, że oświetlenie będzie w miarę ok, ale niestety od dobrego tygodnia, chyba już nawet ponad, non stop jest pochmurno, wkurza już mnie ta pogoda. A zresztą jeszcze tak ostatnia taka rzecz, wiem, że miał być Q&A już ponad tydzień temu, ale poprzednią niedzielę dowaliło mnie przeziębienie i to na tyle takie srogie, że po dziś dzień nawet nie czuję się w 100% zdrowy, przysięgam, to jest jakieś srogie gówno, za przeproszeniem, mnie dowaliło. I dlatego też nie było to Q&A, ponieważ czułem się kiepsko, a ten film jest takim wstępem do mojego powrotu na YouTube już faktycznego, taki powiedzmy film właśnie, taki film przywracający mnie na YouTube, powiedzmy. Chciałem nagrać coś takiego bardziej spokojnego. Q&A też tego typu filmem jest, ale stwierdziłem, a tak jeszcze przed tym walniemy sobie tego typu film, a Q&A postaram się nagrać jak najszybciej to możliwe. Przepraszam Was za zwłokę, ale mówię, to nie jest moja wina, niestety tak mnie dowaliło. Dobra, bo przedłużenie jest przepotężne, przysięgam, jesteśmy już 2,5 minuty prawie w filmie, więc zaczynamy, moi drodzy, od pierwszej gierki, mianowicie Super Mario Land na konsolę Nintendo Game Boy. Dokładnie tak, tak nam tutaj, moi drodzy, wygląda. Mam to w takim fikuśnym pudełeczku aktualnie od kaset magnetofonowych. Tutaj macie poradnik, jeśli byście chcieli zobaczyć, jak takie sobie coś zrobić. Dokładnie tak, Super Mario Land, proszę bardzo. I w środeczku mamy oczywiście cartridge. Proszę bardzo, tak wygląda cartridge do Super Mario Land. Jest to Jest to bardzo ciekawa aktualnie gra 2D z serii Mariana, dość nietypowa. Ma dość interesujące, dość oryginalne, zwłaszcza jak na serię Mario, światy. Jest fajna, podoba mi się, taka popierdółeczka. Fizyka trochę oczywiście kuleje, no ale to jest gra na Game Boya, zresztą pierwsza z Mariana, więc można wybaczyć Nintendo. Jest to gra spoko. Dokładnie tak. Dalej, moi drodzy, mamy aktualnie cyfrówkę na Nintendo Wii, mianowicie Super Mario 64. Dokładnie tak. Jest to gra, którą ciekawostka nie kupiłem przez sklep Wii, tylko pobrałem, ponieważ spóźniłem się, z tego dobrze pamiętam, wtedy chyba dobry miesiąc. <laughs> Nintendo w tym samym roku zdążyło zamknąć sklep Wii dzięki Nintendo, więc byłem zmuszony tą grę pobrać, więc czysto teoretycznie ją posiadam, bo hej, Nintendo nie chciało moich pieniędzy, więc sorry memory, <laughs> przysięgam, like, wywalone jajca. <laughs> Więc tak, Super Mario 64 na Wii, dokładnie tak. Następnie, moi drodzy, ciśniemy sobie z 3DS-ikiem i zaczynamy od gry Super Mario 3D Land, czyli najbardziej underrated 3D gry z serii. Bardzo lubię aktualnie Super Mario 3D Land, jest to spoko gierka. Mam z nią bardzo sporo nostalgii, jest to mój pierwszy 3D Mario, w którego kiedykolwiek zagrałem na swoim 3DS-iku, którego kupiłem w 2015 roku, czyli 10 lat temu. Nie wiem, po prostu ten czas zapierdala jak porypany. Tak nam, moi drodzy, wygląda, proszę bardzo. W środeczku, mówię, widzę, że pod względem światła nie ma tragedii, więc widzę, że powinniście coś widzieć, przysięgam. W środku wygląda to w taki sposób, mamy cartridge, mamy takie fajne tutaj zdobienia. Tutaj mamy, proszę bardzo, twarz Mario <laughs> for a win. Jest to bardzo ciekawa gra, ponieważ jest to w wielkim skrócie 2D Mario działający w 3D. Jest to bardzo ciekawy zamysł, takie tech demo troszeczkę do Super Mario 3D World. Bardzo fajniusia gierka. I druga gra z 3DS-a, jeśli chodzi o fizyczne wydania, mianowicie Super Mario Maker na Nintendo 3DS-a w wydaniu Nintendo Selects. <clears throat> Co do zasady nie lubię wydań reprodukcyjnych, ale wydania Nintendo Select zawsze były aktualnie ładne. No spójrzcie na to, wygląda to ładnie. Dokładnie tak, tak nam tutaj to wygląda. Z tyłu, proszę bardzo, w taki sposób. Ok. I w środku wygląda to w taki sposób. Proszę bardzo, mamy cartridge, no i różne, przeróżne tutaj instrukcje. Dokładnie tak, choć stricte instrukcji do tej gry niestety nie uświadczymy. I w tej chwili przechodzimy sobie do 3DS-ika. Pokażę Wam swoje gierki cyfrowe. O, hello there. <laughs> Przysięgam. <laughs> No, tak. Pokażę Wam gierki swoje <clears throat> cyfrowe, aż mi się głos załamuje.
Okej. Więc tak. Spójrzmy, co my tu aktualnie, kurde bela, mamy. Tak, tutaj mamy nesówki najpierw. Mamy Super Mario Bros. Czy coś tu jeszcze jest? Oto jest moje pytanie. Tak, jest jeszcze Mario and Yoshi, proszę bardzo. To są gierki na NES-a. Mamy Game Boyowe, mamy Mario Kart Super Circuit, mamy no, WarioWare też może się, myślę, liczyć. Wiem, że to jest liczone jako osobna seria, no ale hej, proszę bardzo, WarioWare, więc zaliczmy to, I guess. Dalej mamy Mario vs. Donkey Kong, następnie Yoshi's Island, Super Mario Advance 3 i to chyba tyle. Tak, to tyle. Dobra. I tak, to wszystko. Dobra, to wszystko, jeśli chodzi o cyfrówki 3DS-owe, więc tak wygląda moja kolekcja cyfrówek. To wszystko, żeby było śmieszniej, nie zostało przeze mnie w ogóle kupione, ponieważ mam to za pomocą ambasadorskiej edycji na 3DS-a, które zostało wydane z powodu tego, że to było dla osób, które kupiły 3DS-a wcześniej, który kiedy kosztował jeszcze w chuj pieniędzy, później obniżyli mocno ceny i stwierdzili, że żeby oddać ludziom troszeczkę kasy z tego powodu, to wypuścili ambasadorską edycję, taką aplikację, która dawała wam darmowe nesówki i darmowe gry na Game Boy Advance, co jest like, kurde, prawie jak nie Nintendo w dzisiejszych czasach brzmi, przysięgam, like Nintendo wtedy było zdesperowane. <laughs> Co widać, przysięgam, co widać. Dobra. Teraz, moi drodzy, ciśniemy aktualnie z grami na Wii U, czyli najbardziej underrated konsolę Nintendo i zaczynamy, moi drodzy, od New Super Mario Bros. U. Dokładnie tak, wydanie niemieckie. Ugh. <laughs> God damn, sięgam, ale tak nam tutaj, moi drodzy, wygląda. Bardzo fajna gierka, aktualnie lubię tą grę, jest spoko, proszę bardzo. A w środku wygląda to w taki sposób, mamy tutaj płytkę, tutaj nie ma instrukcji, ale z tego, co dobrze pamiętam, europejskie wydania nie miały za bardzo instrukcji, rzadko się zdarzało, więc no tak to niestety wygląda. Amerykańskie miały często i gęsto instrukcje, edycje, a europejskie na Wii U no nie. Więc no cóż mogę powiedzieć. I druga gra aktualnie fizyczna na Wii U, mianowicie Super Mario Maker, więc tak, mam wersję handheldową i stacjonarną. Uważana ta gra jest za najlepszą z serii Makerów. Dwójka takim podobno kiepsko wyszła. Nigdy nie śledziłem jakoś mocno dwójki. Może to też jest aktualnie dowód na to, że nie jest jakoś super, hiper szalona, przysięgam. Pamiętam, że filmów z Makera 1 oglądałem chuj po prostu i marzyłem, żeby móc tą grę zagrać, po czym kupiłem właśnie wydanie na 3DS-a, a później kupiłem Wii U, no i mam wersję oryginalną. Pudełeczko bardzo fajne i ono jest takie żółciutkie, proszę bardzo, więc nie tylko okładka, tutaj widzicie też to Wii U jest tutaj żółte. Bardzo fajny zamysł, lubię, jak coś takiego się dzieje aktualnie. No i tak nam tutaj, moi drodzy, wygląda tył, proszę bardzo. I w środku mamy płytkę. O, i tutaj nawet mówione, jest nawet nam powiedziane, że aktualnie jest elektroniczna instrukcja na Wii U, więc no cóż, więc tak nam tutaj, moi drodzy, wygląda. Super Mario Maker, świetna, świetna gierka, przysięgam. Okej. I teraz, moi drodzy, czas na aktualnie cyfrówki na Wii U, więc dokładnie tak, ładnie, pięknie nam tutaj się włączy Wii U, proszę bardzo, Wii U menu, tak jest. Okej. Mam nadzieję, że nie będzie włączać się za długo. Czasami Wii U potrafi się włączać. No, trochę czasu potrafi, <laughs> przysięgam, ale zobaczymy, jak będzie tym razem. Okej, Wii U menu. Proszę bardzo. Czekamy, czekamy, czekamy. Okej, ja specjalnie dzisiaj podłączałem tego padleta, ponieważ bateria w padlecie potrafi padać bardzo szybko, nawet bez używania padleta, co jest irytujące. I dzisiaj mi się strasznie długo włączał. Ej, moi mi! Dokładnie, ale teraz na szczęście mu przeszło, to dobrze. Dobrze, tutaj z cyfrówek, moi drodzy, mamy Mario Kart 8, które ja mam aktualnie wydanie specjalne, no zresztą widzicie, czarne Wii U było wydaniem specjalnym i można było dorwać wersję, gdzie było preinstalowane Mario Kart 8 i ja tą wersję właśnie posiadam. Dokładnie tak. No i teraz aktualnie NES-ówki. Proszę bardzo, mamy Super Mario Bros., Super Mario Bros. The Lost Levels, czyli prawdziwa dwójka, ta abominacja, czyli Super Mario Bros. 2 amerykańskie, które próbuje udawać, które udaje, że jest Marianem, przysięgam, nie lubię tej gry. I Super Mario Bros. 3. Dokładnie tak, więc mamy trzy podstawowe części plus abominacja w postaci SMB2. Wybaczcie, nie mogę się powstrzymać. <laughs> O, tej przy okazji mam Super Mario 4 w wersji, to jest PC port przeportowany na Wii U, więc no to się nie liczy stricte do kolekcji, no ale tak, mam jak najbardziej. No i ze SNES-ówek mamy Super Mario World, czyli Super Mario Bros. 4, przysięgam. Chyba nawet w Japonii, dobrze pamiętam, tak się ta gra nazywa. Coś w ten deseń, więc Japończycy wiedzieli, przysięgam. Więc tak wygląda aktualnie moja kolekcja cyfrówek na Wii U. Świetna konsolka, przysięgam.
O tym też nigdy się nie zamknę, o tym, jak bardzo ta gra jest, konsola jest świetna. I tak, teraz, moi drodzy, ciśniemy z grami fizycznymi na konsolę Nintendo Switch i zaczynamy, moi drodzy, z grubej rury, mianowicie moja najulubieńsza gra z serii Super Mario Bros., mianowicie Super Mario Odyssey. Ach, nie mogę się doczekać, jak dojdę w końcu do tej gry w moim maratonie. Tak, jeśli ktoś chce wiedzieć, jestem w tej chwili na Super Mario 3D World, więc została mi jeszcze, no w sumie po tej grze już jest Odyssey i później Bowser's Fury i kończę maraton. Dokładnie tak, więc nie mogę się już doczekać. Tak nam, moi drodzy, wygląda, proszę bardzo, Super Mario Odyssey po francusku, dokładnie tak, jest to wydanie francuskie, od ciekawostka. I w środku wygląda to w taki sposób, podoba mi się to strasznie, mam Jump Up Superstar wypisany tekst. Świetne, bardzo, bardzo lubię aktualnie ten zamysł. Mamy Pauline, proszę bardzo. No i mamy cartridge oczywiście, Super Mario Odyssey. Uwielbiam tą grę. Po prostu ją uwielbiam. Dokładnie tak. Następnie, moi drodzy, mamy, jak już mowa o Super Mario 3D World, to mamy Super Mario 3D World plus Bowser's Fury. Dokładnie tak. Dwie świetne gierki. Zgadza się. Z tyłu wygląda to w taki sposób, proszę bardzo. Więc mamy w wielkim skrócie sequel do Super Mario 3D Land i wręcz można powiedzieć takie Super Mario Odyssey 1,5, można tak troszeczkę powiedzieć. Mamy otwarty świat i tak dalej, i tak dalej. Bardzo fajna gierka zresztą. Bowser's Fury jest również bardzo, bardzo, bardzo fajne. I w środku mamy w taki sposób, mamy cartridge i tutaj mamy go Giga Bowsera, przysięgam. I mamy Mariana oraz Bowser Juniora, dokładnie tak, więc stricte z Bowser's Fury. Świetna rzecz. No chyba nawet nie Giga, chyba on się chyba już nawet Mega Bowser nazywa, bo Giga Bowser to jest ta po prostu nieco większa jego wersja. Nie wiem, nie znam się za bardzo na lorze Mario, jakkolwiek nie byłoby ubogie oczywiście, <laughs> ale nie znam się, więc ktoś mądrzejszy musiałby się wypowiedzieć. Następnie, moi drodzy, mamy kolekcję, którą bardzo trudno dzisiaj dorwać za normalną cenę, ponieważ Nintendo odjebało dziwne rzeczy z tą kolekcją. Zresztą kolekcja uważana za bardzo niepotrzebną i za kiepską co do zasady. Ja tą kolekcję lubię i miałem na szczęście szczęście, że dorwałem ją już po tym, jak produkcja została zatrzymana, skończona kompletnie, za normalną cenę, tam chyba około 150, może 200 zł. Mianowicie, moi drodzy, Super Mario 3D All Stars. Dokładnie tak. Kolekcja, która ma w sobie Super Mario 64, Super Mario Sunshine oraz Super Mario Galaxy. Tak.
Ta kolekcja też była szkalowana za to, że hej, nie dali Galaxy 2 chociażby, nie wiem, nie ma 3D Land też również, bo like, no come on, nie? Przysięgam. No i zresztą też coś, co mi się o tyle nie podoba, że Super Mario Galaxy plus Super Mario Galaxy 2 spowodował, że mamy Galaxy 1 ponownie na Switchu. Mówię, osoby, które nie miały możliwości kupienia tej kolekcji, a cyfrowo również nie wyszła, no to fajnie, bo mogą sobie w to pograć, ale ja mam w tej chwili dwie wersje Galaxy, czego nie za bardzo chciałem, <laughs> ale no okej, no dobra. Przysięgam, tak nam, moi drodzy, to wygląda. Bardzo lubię pudełeczko, jest świetne. Dokładnie tak. Tutaj mamy trzy różne Mariany, jest ten low poly, przysięgam. <clears throat> Piękna rzecz. I w środku, środek już kompletnie jest super, bardzo mi się podoba. Mamy tutaj screeny z Super Mario 64 i mamy Mariana z gwiazdką. Tutaj mamy <laughs> Sunshine i Mario z Shine'em oraz z Galaxy i Mario z gwiazdką. Świetna rzecz. Tutaj mamy cartridge Super Mario 3D All Stars. Bardzo lubię aktualnie to, jak ta kolekcja się prezentuje. No ja mówię, oczywiście mam trochę za złe tej kolekcji, właśnie tych rzeczy, które wymieniłem, ale ja co zasady ją lubię. Not gonna lie, jest spoko. No i hej, mogę się w tej chwili flexować, że ją posiadam w ogóle. Przysięgam. Bo Janusze potrafią wystawiać ją za 1000 zł wzwyż. To jest po prostu pojebane. No i mój najnowszy nabytek, czyli właśnie wcześniej już wspomniane Super Mario Galaxy plus Super Mario Galaxy 2. Dokładnie tak, proszę bardzo, tak nam tutaj, moi drodzy, wygląda. Dokładnie tak. Proszę bardzo, mianowicie jedna z najlepszych gier z Marianem, czyli jedynka, no i dwójka, na której się trochę zawiodłem, ograłem już ją i no to jest Galaxy, ale pod każdym względem słabsze niestety. Taka jest moja opinia i tak nam wygląda tutaj w środku, również bardzo fajnie. I mamy tutaj, proszę bardzo, cartridge. Ok. I ostatecznie, moi drodzy, ostatnia gierka, jaka pozostała fizyczna, mianowicie Mario Kart World. Te jakże niesławne w tej chwili Mario Kart World. Moim zdaniem niektórzy troszeczkę przesadzają z hejtem na tą grę. Już od samego początku, jak w nią grałem, tak uważałem. Choć też oczywiście nie grałem w Mario Kart 8 Deluxe. Ja zdaję sobie z tego sprawę, że ta gra jest pod każdym niemalże względem lepsza od World. No i to, jak online potraktowało Nintendo, również nie jest zbyt fajne. No ja jako osoba, która nie grywa online, zwłaszcza nie chce mi się kupować <laughs> Nintendo Switch Online, nie narzekam. Mówię, rozumiem osoby, które mówią, że hatfu na tą grę, ale mi się podobała. No, jest okej, taka, żeby se popykać. Choć preferuję oczywiście Sonic Racing CrossWorlds, przysięgam, Sonic Racing CrossWorlds Supremacy. <laughs> Ale tak, Mario Kart World tak nam, moi drodzy, wygląda. Proszę bardzo. Moja jedyna pudełkowa aktualnie wersja jakichkolwiek Mario Kartów. No i w środku czerwono, przysięgam, like what the fuck is going on, to mi się jest jak pół na pół podoba, no ale no taki jest nowy design aktualnie pudełek Nintendo Switch 2. No i w środku tutaj mamy też oczywiście cartridge, również czerwoniutki, więc tak nam tutaj, moi drodzy, to wygląda. I teraz ładnie, pięknie Switch 2 do ręki, goddammit, i czas pokazać gierki aktualnie cyfrowe na Switcha 1. Widzicie, tutaj <laughs> nie pamiętam, nigdy nie miałem zapełnionego menu niemalże samymi, kurde, Marianami. <laughs> Przysięgam. Dobrze, tak. Co my tutaj mamy? Czy tutaj coś znajdzie? Nie, dobra. Trzeba wejść w głąb aktualnie. Dobrze, zobaczmy, co my tu mamy, shall we? Pam, para, pam. No to chyba nie mam za dużo. Przysięgam. A tak właśnie, kurde, spoglądam, co ja tutaj mam cyfrowego. <laughs> No w sumie jedyna gra cyfrowa to Super Mario Bros. 35, wydane na 35-lecie Mariana, czyli 5 lat temu. To aktualnie już niestety nie działająca HTW Nintendo gierka Battle Royale na podstawie oryginalnego Super Mario Bros. Świetna gra, przysięgam, świetna, świetna gra. Bardzo lubiłem w nią pykać. Niestety serwery zostały zamknięte, a szkoda, bo naprawdę bardzo fajnie mi się w nią grało. Mogę wam nawet gameplay krótki pokazać, przysięgam, bo tak, jak najbardziej mam, tylko muszę przeskrolować się. <laughs> Mam prawie 1100 screenów i wideo, więc wiecie, nie? <laughs> Przysięgam. I ze Switcha 2, i ze Switcha 1, więc dokładnie tak. No, okej. I tutaj chociażby jest krótki gameplay. O, tutaj wam pokażę. Tutaj zająłem drugie miejsce aktualnie, ponieważ to się grało online. Tutaj miałem taką szansę być aktualnie na pierwszym miejscu i to mi się kurde nie udało, co po prostu jest smutne, ale no to polegało na tym, że jak aktualnie zabijaliście przeciwników, to owi przeciwnicy pojawiali się w grze drugiej osoby i przeszkadzali. I patrzcie, ja po prostu spadłem. Ja po prostu spadłem jak taki głupek. No i zająłem drugie miejsce aktualnie, bo tutaj był typek, który zajął pierwsze, a ja <laughs> zająłem drugie, a tutaj wszystkie inne osoby KO już wcześniej odpadły, więc <laughs> ten zrobiłem screena, że zająłem drugie miejsce. No, mówię, bardzo fajna gierka, w którą też nie miałem za bardzo okazji jakoś mocno zagrać, przez to, że nie miałem online'a. Ja w to grałem tylko i wyłącznie dlatego, że Posiadałem aktualnie free trial, dokładnie tak, online i mogłem sobie po prostu popykać. Więc moi drodzy, to by było na tyle, jeśli chodzi o przedstawienie mojej kolekcji Marianów. Jak widzicie, jest tego nawet sporo. Nawet nie wiem, kiedy to wszystko się urodziło, przysięgam. Pamiętam, jakby to było wczoraj, jak miałem jedynie Super Mario 3D Land fizyczne i z cyfrówek miałem tylko te gierki z ambasadorskiej edycji 3DS-a. A tutaj proszę bardzo, troszeczkę tego jest, więc dokładnie tak, moi drodzy, dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie tegoż filmu. Mam nadzieję, że Wam się on podobał i tak jak mówiłem, moi drodzy, Q&A powinien się pojawić w najbliższym czasie. Co do streamów jeszcze nie jestem za bardzo pewien, ponieważ najprawdopodobniej w ten weekend nie będę miał czasu, więc myślę, że dopiero w następny w końcu się to ruszy. A no Sage by się przydało, nie? No i Sonic Racing Crossworld też by się przydało. A streamować też nie streamowałem przez to, że również się kiepavo czułem, więc no tutaj ponownie musicie mi wybaczyć. Ale tak jak już wspominałem, będę z tym jakoś wracać. Mówię, Q&A powinien się pojawić jak najszybciej, jak się da, jeszcze myślę w tym tygodniu. Co do streama raczej myślę następny tydzień, nie liczyłbym na ten weekend. Tak więc moi drodzy, nie przedłużając, dziękuję za oglądanie i do zobaczenia do następnych filmów. See ya!